Siemaneczko, z tej strony Mobilwars, a dzisiaj pokażę wam sklep z przedmiotami z dnia dwudziestego dziewiątego marca. Jeśli wam się spodobał ten materiał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek na tym kanale, żeby was nie ominęły żadne tego typu treści. No i co dzisiaj mamy? Uuu. Wow, ej. Hej. Spoczko. Chętnie kupię. Kupię takie, to sobie zarobię na to fałdolce. Ładne. Dzisiaj mamy bardzo obiecujący sklep. Moim zdaniem to jest jeden z lepszych sklepów, które w ogóle widziałem od dwóch sezonów. Są super emoteczki. W końcu powróciła skórka. I jeszcze renegatka. To jest moim zdaniem najlepszy sklep, który można, w którym można teraz zakupić wszystko. Więc dziękuję wam bardzo mocno za oglądanie. Cześć!